Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, ma styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie. Jak widzicie w tytule, dzisiaj zapraszam na zakupy nowości listopada z naszym polskim sklepem internetowym, czyli z Answear kropka com. Jak wiecie, sklep internetowy Answear często pokazuje u siebie w filmach. Answear był partnerem mojej książki wydanej kilka lat temu. W ubiegłym roku kręciliśmy też taki fajny lookbook we Wrocławiu z okryciami wierzchnimi, różnymi fajnymi. Tutaj, kto z Was nie widział, jeżeli nie pamiętacie, to wrzucam go w karty. A dzisiaj zapraszam Was właśnie na całe zakupy i nowości z jednego sklepu. W sumie to w tej serii nigdy nie pokazywałam rzeczy tylko z jednego sklepu. Może od czasu do czasu e, możemy zacząć, ale dzisiejsze zakupy są powiązane z bardzo fajną e, promocją na Answearze właśnie. No i na ogół różne zniżki i promocje omawiam pod koniec filmu, ale dzisiaj od tego zacznę, dlatego że Answear mm, e, w tej chwili cały listopad ma tak zwany Black November, czyli akcję Czarny <laughs> Listopad, tak jak mamy Black Friday, to oni sobie rozszerzyli to na Black November, no i teraz bardzo dużo produktów, tam są setki, po prostu tysiące produktów na dużych przecenach właśnie z okazji Black November. I jeszcze ode mnie, od nas, no od nas właściwie, bo to z Answearem, <laughs> i ode mnie macie na kod radzka dziesięć, jeżeli wpiszecie tam gdzieś pod koniec już procesu zakupowego kod radzka dziesięć drukowanymi literami, wszystkie info jeszcze będą w opisie na dole, jak również link do wszystkich rzeczy objętych promocją, bo macie dodatkowe dziesięć procent jeszcze łączące się już z całą akcją Black November. Także na te wszystkie rzeczy, a tego jest bardzo, bardzo dużo. To są prawie wszystkie marki regularne z Answeara, które Answear w sobie ma. Są też właśnie marki premium, z których ja sobie dzisiaj też kilka rzeczy wybrałam, Wam pokażę za chwileczkę. Natomiast jeżeli wpiszecie radzka dziesięć, to jeszcze właśnie do tych dwudziestu, trzydziestu, czasami pięćdziesięciu procent off macie jeszcze dodatkowe dziesięć procent. Także można dostać rzeczy w bardzo, bardzo fajnych cenach. Wszystko jeszcze będzie w opisie na dole i link do mm, całej akcji Black November, do wszystkich rzeczy objętych tą akcją, a ich jest multum, jak powiedziałam, będzie w opisie na dole. No i właśnie, dzisiaj Answear mm, przyszedł do mnie z uzupełnieniem mojej jesienno-zimowej garderoby o kilka smaczków. Bo jak do mnie napisali, Radzka, chcielibyśmy, żebyś pokazała naszą fajną akcję Black November um, i dała też jakiś swój kod rabatowy. Ja mówię, dobra, dobra, to ja sobie teraz moją szafę trochę y, uzupełnię o kilka rzeczy, których mi brakuje. Bo ostatnio, wiecie co, tak stwierdziłam, że ja się zrobiłam taka bardzo szaro-czarno-beżowa, taka bardzo basic. I ja tego potrzebowałam. Mam mnóstwo właśnie beżowych płaszczy, szarych płaszczy, gdzieś tam jestem taka mocno stonowana i miałam też kłopot z butami ostatnio, że okazało się, że ja mam właściwie prawie same czarne buty, prawie same czarne botki. No bo ja tak, wiecie, idąc w, w ślad i w myśl za tym, że czarne botki wydłużają stopę, wydłużają sylwetkę, wydłużają nogi, to właściwie teraz kupuję same botki czarne z noskiem, z noskiem w szpic. One są takie dosyć, no wiadomo, są różnie stylowe, ale są dosyć podstawowe Takie, że do wszystkiego pasują, a okazało się, że nie mam żadnych fajnych kolorowych butów, a mam ochotę na trochę więcej koloru i wzoru teraz dla odmiany i właśnie na jakieś takie kolorowsze, bardziej kolorowe buty. No i zaczniemy od y, dwóch okryć, nie, trzech okryć wierzchnich, właściwie czterech, bo cztery wiszą tu, ale to zaraz Wam powiem dlaczego. Zaczniemy od pierwszej kurtki, od krótkiej kurtki puchówki, z tym, że ona nie ma puchu w sobie, tylko ma sztuczne wypełnienie. To jest kurtka z marki Answear i ona właśnie też jest na akcji. W ogóle wszystkie rzeczy, które tu pokażę, też są na tej akcji Black November, czyli są już przecenione, a od nich jeszcze z moim kodem macie minus dziesięć procent, jak na dwadzieścia tysięcy milionów innych produktów. <laughs> Dobra. To jest krótka kurtka puchowa, to znaczy puchówka i ona jest w bardzo fajnym kolorze, bo widzicie, to jest taki, to jest taka śliwka, to jest taki fioleto-różo-czerwień właściwie, ale bardziej fiolet, tak też w porównaniu z paznokciami fajnie widać. I ona jest dosyć krótka, ale sięga bioder. Ja mam ją w rozmiarze L, bo ona nie wypada wcale duża, bo ja chciałam, żeby ona była taka trochę, wiecie, duża. Mm, także, także to jest L-ka. I pamiętacie, ja mam w ogóle zaufanie do tych puchówek, ala puchówek z Answeara, bo w zeszłym roku właśnie w filmie pokazywałam Wam tę czarną, e, długą puchówkę. Po prostu tam był taki szał. W zeszłym roku wykupiłyście po prostu wszystkie te kurtki w kilku dostawach, nie można ich było dostać. To jest taka długa, asymetryczna, a ona jest z tego samego rodzaju materiału i wypełnienia, tylko jest krótsza. Ta w ogóle też w tej chwili jest i podobne kurtki. Ja ją też podlinkuję na dole, bo wszystkie rzeczy będą podlinkowane i właśnie tę czarną wersję też Wam podlinkuję, a ta krótka wersja też, to ciekawe, poza tym kolorem, który mi się spodobał tak najbardziej, ja go w ogóle widzę do ciemnych ust albo tak na różowo, bardziej na sportowo. Tu Wam w ogóle wrzucę zdjęcie, bo fajne zdjęcie ostatnio widziałam na Instagramie jednej z moich ulubionych w ogóle takich postaci fashion, kulturalnych i tak dalej, czyli Caroline de Margot francuski. Ona wrzuciła taką, kur-, taką stylówkę w kurtce Chanel, takiej właśnie puchowej, ale miała normalnie dżinsy, biały t-shirt, czyli taka podstawowa stylówka plus ta kurtka i ona wygląda mega cool. Ja mam właśnie taką wizję na to. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Ale ta kurtka też jest dostępna w dwóch kolorach jeszcze. Jest jeszcze musztarda i jasny róż. Te kolory też Wam na dole tutaj podlinkuję. I ona w ogóle na tej promocji wychodzi jeszcze z moją zniżką o mm, prawie połowę taniej. Tak, ona prawie połowę taniej wychodzi. Także to jest też fajne, ona wychodzi tam za sto ileś złotych. Także, także tak. Druga rzecz to będzie coś, co już miałam na sobie, właśnie, bo większość tych rzeczy nie miałam jeszcze na sobie, bo, bo przyszły do mnie przed chwilą, natomiast niektóre miałam, to miałam i tu wrzucę Wam zdjęcia moje w tym. To jest z kolei taki długi płaszcz misiowaty w kratę, czarno-czerwoną. Jak wiecie, ja uwielbiam taką kratkę. Mam taki fajny z Zary do kolan płaszcz, ale on jest cieńszy niż to, mniej misiowaty, taki bardziej na przejściowy czas, a to jest bardziej na jesień i zimę, natomiast to jest, mimo tego, że jest misiowate, to to jest cienkie dosyć, więc tutaj jakby uczciwie ostrzegam, ta puchówka jest ciężka i mimo tego, że jest sztuczna, to sam ciężar sprawia to, że będzie Wam ciepło. Bo pamiętajcie o tym, o czym ja zawsze mówię w filmach, że jeżeli szukacie okryć wierzchnich, które są z materiałów, które nie mają no, super właściwości grzewczych, czyli na przykład mają sztuczne wypełnienie, nie mają wełny, to pamiętajcie, żeby te rzeczy były ciężkie, bo wtedy ta solidność i ciężkość tego płaszcza sprawi, że będzie Wam ciepło.
A tutaj on jest sztuczny i jest lekki, czyli on jest na taką, wiecie, jesień jaka jest teraz, czyli dwanaście trzynaście stopni. No już jak zejdzie temperatura poniżej dziesięciu, to raczej go nosić nie będę, chyba że się bardzo grubo pod, pod spód ubiorę. No to nie jest takie, taka rzecz super ciepła i ja mam go w rozmiarze M. I w ogóle Answear, tak, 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 tak jak przeglądałam sobie tę ofertę Black November, bo ja ją mogłam zobaczyć, kiedy wybierałam sobie te rzeczy trochę wcześniej. Przywileje <laughs> youtuberki. To w ogóle widziałam, że Answear ma bardzo duży wybór fajnych okryć wierzchnich. Tam są i futrzaki długie, w ogóle podlinkuję Wam kilka. I taki futrzak brązowy, i w ogóle futrzak w kilku kolorach, i futrzak w takim fajnym kolorze takiej ciepłej czekolady. Wiecie, ja ich nie potrzebuję, bo ja już mam. Ja sobie wzięłam takie rzeczy, te właśnie trzy, które wydaje mi się, że moją szafę fajnie uzupełnią jeszcze o coś ciekawego. Natomiast jeżeli szukacie jakiegoś fajnego futrzaka, i one też teraz w ogóle na Black November jeszcze z moją zniżką, też wychodzą wszystkie za sto trzydzieści sto czterdzieści złotych, są naprawdę w mega dobrych cenach. One tam prawie połowę taniej wychodzą po prostu wszystkie. Więc sobie zobaczcie, jak szukacie fajnego futrzaka. To tutaj kilka podlinkuję na dole, a resztę sobie same z linków już ogarniecie. A trzecia, trzecie okrycie wierzchnie to jest po prostu Silvian Heach. Mam ten płaszcz w rozmiarze S. To już jest marka premium dostępna na Answear. On ma w sobie pięćdziesiąt procent wełny, a pięćdziesiąt procent to jest poliester. Jest ciężki, długi. To jest taka wariacja na temat kratki księcia Walii, bo to jest prawie kratka księcia Walii, ale jeszcze z czerwienią. Jest w moich trzech ulubionych kolorach. Czerwień, biel i czerń. I ja mam właściwie szary płaszcz, taki w kratkę księcia Walii. Pamiętacie jeszcze z zeszłego roku. Natomiast to, co mnie w nim urzekło, to oczywiście trzy moje ulubione kolory, ale też ten przepiękny, frędzlowy tutaj, to wykończenie tego dekoltu. No po prostu to robi taką robotę, bo ten płaszcz jest charakterystyczny, ale jest klasyczny, a dzięki temu on się w ogóle robi taki rockowy. No po prostu wygląda fenomenalnie, fantastycznie, jest w ogóle też ciężkie, aż mnie ręce bolą od trzymania. I on też tam, nie pamiętam do końca ile, taniej, ale też na tej teraz promocji jest, jest sporo tańszy. No jak powiedziałam, pięćdziesiąt procent wełny, także to już też jest fajny, fajny, fajny skład. No i te frędzelki, tak, to mnie urzekło. I te trzy okrycia wierzchnie właśnie sobie teraz od Answeara zamówiłam. W prezencie dostałam, tak, także bardzo mi miło. <laughs> I, no i one uzupełnią moją szafę o coś innego niż beż, czerń i szarość. O. Do tych płaszczy dobrałam sobie dwa dodatki. Ja ogólnie z dodatkami w stylu czapy i szaliki, no mam jakieś tam problemy. Bardzo lubię te takie czapki bosmanki, o których mówiłam ostatnio, ale z takich czap zakładanych i szalików to ja tak za bardzo nie noszę. Bo ogólnie, jak wiecie, ja mam duże włosy i te włosy mam wrażenie, że mnie grzeją. Lubię sobie na przykład tylko dorzucić, nie wiem, nauszniki I już mi jest okej, nie potrzebuję jakichś takich czap i się tu opota-, opatul, opatulać za bardzo, tak. Wolę mieć fajny płaszcz z dużym kołnierzem na przykład, tak jak tutaj w tej puchówce czy w tych płaszczach, plus właśnie ym, nauszniki na przykład, albo beret. Jest mi okej, a czasami nawet bez. Także tutaj szalikową dziewczyną super nie jestem, no ale się przemogłam. Po pierwsze <laughs> przemogłam się do fajnej czapy, która jest, myślę, taka trochę glamour. No zobaczcie, to jest też Silvian Heach, ona w ogóle kosztuje około osiemdziesiąt złotych, czyli po tych wszystkich y, przecenach, czyli Black November plus, plus radzka dziesięć. Czyli ta cena jest całkiem, całkiem ok. A zobaczcie, to jest czarna czapa z cała w perłach. Także myślę, że ona też gdzieś tam do takiej prostej, ciemnej stylówki y, zrobi robotę. No, fajny dodatek, zobaczymy, jak mi się będzie sprawdzał. A druga rzecz to jest szalik i to jest szalik szary. Ja w ogóle, jak wiecie, rzadko noszę tego typu szaliki, takie kru-, takie cienkie dosyć, bo ja nie lubię takich szali. Ja albo nie noszę w ogóle szalika, albo noszę taki, taki wielgachne szale. Ale potem wychodzi na to, że jak potrzebuję drobnego szalika, no bo nie zawsze chcę się tak opatulać bardzo, a czasami potrzebny jest jednak ten szalik, to ja nie mam. Ja mówię, nie mam, bo nie lubię, nigdy nie kupuję, yy, nie czuję potrzeby. Tak samo jak z shopperem było, nie czułam potrzeby, a potem się nagle okazało, że noszę non stop. Więc mówię, dobra, szary szalik to jest coś takiego najbardziej yy, neutralnego dla mnie, wezmę sobie taki i to jest szalik w ogóle Moschino, czyli tej yy, włoskiej, włoskiej marki, z tym, yy, tym, z misiem <laughs> naszytym. I to jest szalik, który jest sto procent wełniany i on przy zniżce wychodzi stówkę taniej, przy czym on i tak, ponieważ to jest marka premium, no to on nie jest, wiecie, super tani, natomiast no to jest, to jest wełna. I w ogóle jak zobaczyłam, bo one były w różnych kolorach, teraz są dostępne, bo już się sprzedały w międzyczasie w czerwieni i w takim fajnym brązie, ale ta czerwień też jest fajna, bo jest taka ciemna. Ale właśnie jak zobaczyłam, wzięłam sobie ten szary, a przyjaciółce z kolei kupiłam, jak zobaczyłam, że one są w takich fajnych cenach, beżowy na urodziny, bo ona też właśnie e, lubi, lubi w ogóle, ma już taki jeden szal Moschino, bardzo sobie go chwaliła, więc wzięłam jej właśnie taki, taki, taki beżowy i bardzo się jej e, podobał. No i teraz buty, bo mówiłam, że jakby, znaczy nie jakby, tylko jedną z głównych części, których mi brakowało garderoby, to były buty, jakieś takie fajniejsze botki, może w jakiś wzór. Bo ostatnio, pamiętacie, w zakupach pokazałam i noszę te takie czarne, które mam jedne, drugie, z poprzednich sezonów czarne, wszystko jest czarne, kozaki mam czarne, wszystko jest po prostu czarne, no, prawie co mam. I stwierdziłam, że potrzebuję czegoś takiego bardziej wyrazistego. I postawi-, po-, postawiłam na markę, po pierwsze, pierwsza para to będzie marka, której nie znam, to znaczy znam, ale nie miałam nigdy butów, to jest Steve Madden, to jest amerykański projektant, to jest też marka, marka premium na Answear. No i wzięłam sobie botki w fasonie, który najbardziej lubię, czyli ze szpiczastym czubkiem noskiem, no bo one wtedy wydłużają stopy i ogólnie wydłużają sylwetkę, ale jak widzicie są całe w skórę wężową, w motyw, we wzór, o może tak. A one są ogólnie skórzane, natomiast no oczywiście to jest tylko motyw wężowy. I w ogóle tak mi się, już miałam je raz na sobie, tutaj wrzucę Wam zdjęcie tej jednej mojej stylówki. Świetnie wyglądają w ogóle z jeansami i z beżem, rewelacja, absolutnie.
Natomiast tak mi się skojarzyła ta marka, bo ostatnio oglądałam film Wilk z Wall Street i oni tam go na giełdę wprowadzali. I jak zobaczyłam ją na Answear, to mówię, a ale fajnie. <laughs> Ostatnio widziałam właśnie któryś już raz, bo ja ten film oglądałam chyba z dziesięć razy. Ja go tak regularnie oglądam, bo go lubię. Ja lubię taką, ten humor i sposób nakręcenia tego filmu. No i Leonardo DiCaprio oczywiście, ale dobra, do brzegu. W każdym razie to jest taki też obcas, on ma około osiem centymetrów, na którym ja pół dnia uchodzę. To nie są może buty do biegania, ale świetnie, myślę, urozmaicą moje stylówki. A druga para to będzie też wężowa skóra i to jest Vagabond. I to jest, zobaczcie, taka burgundowa, ciemna, brązowo-czerwona, taka trochę krwista, e, wężowa skóra. To są też botki skórzane, one są jeszcze, ich akurat nie miałam na sobie, na takim obcasie powiedzmy pięć sześć centymetrów. Natomiast to są takie buty, wiecie, ja markę Vagabond bardzo dobrze znam. Miałam łącznie w życiu um, Vagabond około dziesięciu par butów może, może nawet więcej. W tej chwili w szafie mam jeszcze z trzy pary botków, tylko one są dla mnie teraz trochę za płaskie. Ja wolę teraz mam bardziej takie buty, które jednak mają lekki obcas, ale pamiętacie, z poprzednich lat pokazywałam już nie raz takie trochę bardziej płaskie. To mam jeszcze je cały czas. Natomiast to są buty, w których wiecie, nawet przy takim obcasie zakładacie je i się czujecie, jakbyście były w kapciach. One są mięciutkie, z nimi się nic nie dzieje, można je nosić, są w ogóle trwałe i one na ogół są też dosyć drogie, a tutaj przy tej zniżce możecie je też mieć tam około um, dwieście złotych taniej, no bo Vagabondy to jest też na Answear marka premium i one też są zawsze droższe, ale te buty są tego warte, absolutnie. No już nie, ja nieraz pokazywałam, nie mogę się doczekać, kiedy zacznę je nosić. To jest też taki niby ciemny kolor, ale gdzieś tam już stylówki będzie ożywiać. Dobra, kolejna para to będą takie buty w stylu ugly daddy, ugly shoes, daddy's shoes i tak dalej. E, czyli to będą buty, których w życiu nie spodziewałabym, że sobie po sobie, że sobie je kupię. Po prostu. Ale stwierdziłam, że ja też potrzebuję jakichś po prostu butów sportowych w kolorze, bo ja mam albo białe, albo czarne. No po prostu. Albo jakieś takie szarawe. No nic ciekawego, nic w kolorze. Jak zobaczyłam te, to jest marka Pepe Jeans, to je po prostu od razu dodałam do koszyka, bo to jest nie dość, że fajny kolor, to są też moje ulubione kolory, bo mamy i czerwień, i czerń, i beż, i gdzieś tam biel, i róż. To jest takie retro mocno połączenie kolorów, ale takie mocne, takie, które ja lubię. I one na przykład do całej czarnej stylówki, tutaj możecie zobaczyć, wyglądają fantastycznie, bo jest prosto, a to jest taki fajny, mocny element kolorystyczny. Jedynym minusem ich fasonowym jest to, że dosyć mocno skracają stopę i takie, no nogi nie są zgrabne. To nie są buty w szpicy w nich, <laughs> zwłaszcza jak macie takie jak ja, no ale gdzieś tam trudno. Fajnie, że są stylowo takie ciekawe i to są też takie buty, które wiecie, z jednej strony mi się podobają, z drugiej są dla mnie eksperymentem i będę próbowała je gdzieś tam nosić, zobaczymy, jak mi wyjdzie.
Na razie próbuję je właśnie do jednokolorystycznych, prostych zestawów, żeby właśnie zacząć je do swojej szafy wprowadzać. No ja tak robię po prostu z nowościami, takimi, które stylowo są dla mnie eksperymentem, tak, no takie, takie niecodzienne. I zobaczymy, no zobaczymy, myślę, że się u mnie sprawdzą. No, to jest takie coś ekstra. A ostatnia para butów to już jestem klasyczna ja, czyli czarne botki. No, musiały być czarne botki po prostu, śmieję się oczywiście. Ale to są botki Guess e, marki i to są botki moje ulubione, czyli w szpic po prostu, na obcasie, to jest akurat taki obcas em, kaczuszkowy, kaczuszka, to jest takie pięć osiem centymetrów, czyli dla mnie w miarę do chodzenia. Natomiast wiecie, czemu wzięłam akurat te czarne? Dlatego, że ja takich botków też nie mam. Będziecie się śmiać, no jak ja, jak ja mam sto par butów, jak mogę powiedzieć, że czegoś nie mam? No nie mam. Dlatego, że te botki czarne, które ja mam, wszystkie są w takim mocno rockowym charakterze. Takie rockowe, statementowe, takie mocne, takie wiecie, z taką już stylową, rockową wibracją. A takich elegantszych, bo one są bardziej eleganckie, botków nie mam. Mam te z zeszłego roku moje labutony, ale one są dużo wyższe, dwa razy wyższe i one nie są takie super do biegania. A chciałam takie, no bardziej, żebym wyszła i żebym chodziła w nich po prostu sobie spokojnie pół dnia, czy tam, no, żebym mogła w nich biegać. A te są właśnie takie bardziej, bardziej eleganckie, ale o wysokości obcasa takiej, która pozwoli mi na to, żeby w nich sobie spokojnie chodzić. Bałam się też, czy nie będą za wąskie na mnie u góry, no bo ja mam w ogóle małą kostkę i bardzo szeroką łydkę już zaraz, ale nie, mimo tego, że to się, one, to się wydaje, że one są takie wąskie, one wcale bardzo wąskie u góry nie są. Mają też tutaj gumkę, która się gdzieś tam lekko, lekko rozciąga. No i są oczywiście skórzane, bardzo, bardzo ładnie wyglądają. No i o takie cztery pary sobie po prostu uzupełniłam garderobę, bo myślę, że one gdzieś tam mi teraz taką stylową robotę jeszcze zrobią. A ostatnia rzecz to już jest zachcianka, no co mogę powiedzieć innego, no zachcianka, ale ładna zachcianka. Bo to jest torebka włoskiej marki Twinset, to jest też marka premium. I myślę, że tę markę kojarzycie, a jeżeli nie, no to Twinset to jest właśnie marka włoska, która ma taki styl, no rockowy już bardziej, taki w moim stylu, bo jak się patrzy na tę torebkę, to już widać, że to, to, to gdzieś tam jestem ja, ma tak bardziej powiedzmy nonszalancko rockową, rockowy vibe ta torebka. Natomiast to jest torebka, która w ogóle po wszystkich moich przecenach kosztuje jakieś czterysta czy pięćset złotych mniej. O jedną trzecią w ogóle cenę, cenę mniej, a to jest skórzana duża torebka. W środku jest, o, tak wygląda. Jeszcze nic, jeszcze jej nie nosiłam, więc mogę, <laughs> więc mogę pokazać. Żadne chusteczki się tu nie pałętają. Wygląda tak, ma jedną kieszonkę zapinaną i e, jak widzicie, ona jest lakierowana lekko, ta skóra. Skóra jest gnieciona, czyli nic po niej nie będzie widać, żadnego zużycia. E, to nie jest gładka skóra, tylko jest gnieciona, jest lakierowana. To jest fajne, bo ja nie mam żadnych torebek właśnie z lakierowanej skóry. Znaczy mam, mam właściwie, bo Chylak krokodyl jest lakierowany, tak, i go całkiem lubię, ale z gładkiej takiej nie mam. I jeszcze wielkość tej torebki, rozmiar jej, ona pewnie się wydaje, że jest bardzo duża, ale nie, ona jest dla mnie taka na pograniczu. To nie jest jeszcze taka torebka, która jest większa, e, której bym nie nosiła, tylko ja ją jeszcze zaliczam raczej do torebek mniejszych, ale już takich bardzo, bardzo e, pakownych. I ja ją będę nosić na ramieniu, bo łańcuch jest dla mnie za długi, ale właśnie jakoś tak, wiecie, w ten sposób. Ona jest też taka dosyć ciężka w wyrazie, fajna będzie do takich właśnie, o, ja ją w ogóle widzę na przykład z tym płaszczem na pewno, do takich cięższych E, okryć, okryć albo z tym do okryć wierzchnich, no bo też w proporcjach, ja przynajmniej lubię, u mnie się to fajnie sprawdza, że do cięższych okryć wierzchnich, takich, które sprawiają wrażenie, wiecie, dużych i ciężkich, fajnie wyglądają też torebki, które nie są jakieś takie leciutkie i podfruwajkowe, niezależnie od tego, czy są małe, czy duże. Dobra, moje drogie, moi drodzy, to wszystko. Mam nadzieję, że mój, moje dzisiejsze uzupełnienie garderoby o różne rzeczy Wam się podobało. E, przypominam Wam, Radzka dziesięć, jest dziesięć procent zniżki do całości, o, żartuję, tak położę, do całości oferty Black November. Wszystko będzie na dole w opisie i jeszcze Wam powiem, że ona dosyć długo trwa, ta moja zniżka z tą ofertą połączona, bo od dzisiaj aż do trzeciego grudnia, także tam wychodzą dwa tygodnie, dobrze, dobrze to liczę mniej więcej, dwa tygodnie, półtora tygodnia około, tak, no półtora tygodnia mniej więcej. Także tutaj wszystko jeszcze będzie w opisie na dole, gdyby Was to bardziej interesowało. No i co? Też sobie tak myślę, że tam jest tyle w ogóle fajnych marek, że może coś prezentowo już wcześniej i tak dalej. Można na przykład coś w stylu ten szalik. Jak mówiłam, ja kupiłam go przyjaciółce w prezencie urodzinowym. Myślę, że tam już nie jedną rzecz prezentowo też znajdziecie sobie. Dobra, także to wszystko. Mam nadzieję, że te rzeczy mi się będą dobre, dobrze nosić, a Wy będziecie e, z miłą chęcią oglądać je na Instagramie i Insta Stories. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Pa, pa!